Dzisiaj w autobusie znalazłem papierową torebeczkę z napisem Lego. W środku było pudełko malutkie. Postanowiłem otworzyć i sprawdzić, co jest w środku. Nie było to łatwe, ponieważ było porządnie zapakowane, zaklejone jakąś tasiemką. Po dłuższej chwili użycia nożyczek udało mi się. Tam czekała na mnie niezła niespodzianka. W środku był Borys, który miał jakieś dziwnie pomalowane włosy. Fajny gościu. Cezary z jakąś siekierką oraz nocnikiem na głowie. Oraz Grażynka, która miała dwa ciekawe, dodatkowe rzeczy. Postanowiłem zbudować scenę, na której wykorzystam te trzy postacie.